Witam dzisiaj, krótka prezentacja interfejsu R T X Vox. Ten interfejs umożliwia połączenie radia, na przykład radia Baofeng, bo do tego, do, do tego radia między innymi jest przystosowany, do wszystkich w zasadzie radii, które mają złącze kenwoodowe, dwa i pół jack stereo i trzy i pół jack stereo. No i z drugiej strony ten interfejs ma jack trzy i pół czteropinowy, czteropolowy, który można wpiąć do telefonu, smartfona, do na przykład tableta, tak jak ja tutaj mam tablet. I można to spiąć z Zello, czy w tej chwili obecnie G R N Client od wersji trzy zero ma opcję Voxa i umożliwia utworzenie na przykład bramki radiowej. No i za chwilę spróbuję odpalić ten interfejs na G R N Client i postawić taką bramkę testową. No na pewno jest to duży plus, jeżeli to będzie działać, dlatego że mm, no, dość duże koszta są związane z na przykład postawieniem bramki na P C czy na terminalu, no bo jednak trochę to prądu ciągnie, jak działa to cały czas. Natomiast telefon czy, czy tablet no nie wymaga takiej, takiego, takiego zużycia prądu, więc no naprawdę jest to ciekawa, ciekawa opcja. Zobaczymy, czy to będzie działać. Także za chwilkę podłączę to do radia, tego radia Baofeng B F C dwa. No i zobaczymy, jak to będzie, czy to będzie działać z tą, z tą aplikacją G R N Client. Jeszcze dodam, że aplikację G R N Client można pobrać ze strony producenta, twórcy w zasadzie, ze strony free radio network kropka d e i trzeba pobrać taką aplikację. To jest chyba jako wersja na razie nieoficjalna, taka testowa, czyli trzeba po prostu nie tą podstawową kliknąć, tylko, tylko tą wersję w budowie, że tak powiem, te, do, do testowania. No i ona ma, ona ma Voxa, bo zdaje się ta, ta główna aplikacja tego Voxa jeszcze nie posiada. Także za chwilkę podłączę i sprawdzimy, czy to działa i jak to działa. Dobrze, radio już podłączone jest do tableta. Aplikacja G R N Client już jest ustawiona. Trzeba wcześniej sobie ustawić Vox, tutaj wejść w opcje, w ustawienia i poustawiać sobie suwakami. Tutaj coś może będzie widać. Na suwakach sobie ustawić próg siły sygnału, czas reakcji Vox, czas wyłączenia. No i dostosować sobie ewentualnie, bo tutaj jest jeszcze taka opcja poziom wzmocnienia mikrofonu lub rodzaj mikrofonu. No ja sobie tutaj ustawiłem standardowy mikrofon i zobaczymy, co z tego wyniknie, czy to będzie działać. Za chwilę wejdę na kanał testowy serwera F R N i spróbuję coś powiedzieć, nadać przez krótkofalówkę. Dobra, jestem już na kanale testowym serwera i spróbujemy tutaj coś powiedzieć i za chwilę odsłuchać, czy odpowie nam tutaj papuga na tym serwerze. Uwaga, robię próbę. Raz, dwa, trzy, cztery, test. Raz, dwa, trzy, cztery, test. No, nadawanie jest. Słuchamy teraz.
Dwa, trzy, cztery, test. Raz, dwa, trzy, cztery, test. Trzy, cztery, test. Raz, dwa, trzy, cztery, test.
No widać, że wszystko działa. Tu jeszcze kwestia ustawień. Pewnie lekko mnie ucięło na początku, ale to, to wystarczy sobie ustawić na suwakach w ustawieniach i powinno być wszystko ok. Jak widać, interfejs działa. Można postawić bramkę na urządzeniu mobilnym. Według opisu działa z Samsungiem, czyli, czyli wszystkie e, smartfony Samsunga i wszystkie tablety Samsunga działają z tym interfejsem. Polecam, jeżeli ktoś potrzebuje sobie zrobić bramkę mobilną tanim kosztem, to myślę, że jest to ciekawa alternatywa. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie wszystkich.